Hej. I później do góry możemy pójść.
Dlaczego tam stoi pomarańczowy człowiek? Chodzi w miejscu. On jest prawdziwy czy nie?
Łapią, dawniej mieszkali, łapali wodę z deszczu i trzymali bardzo długo, żeby i ją pili.
To teraz stąd jedziemy, żeby e, obie, e, zjeść obiad i pójdziemy do lokalnej restauracji. Jedzenie tu jest pyszne i dużo do wyboru mają, bo mają e, szwedzki stół, buffet mają. I możemy brać ile chcemy do jedzenia. Mają dużo do wyboru, mają e, bardzo pyszne lokalne pomidory, różne sałaty mają.
Na zdrowie. Tędy górce tamtej?
Też mają, e, e, zależy co jest w sezonie, arbusy, melony, e, banany, coś takiego. I też mają lody, jeżeli ktoś chciał lody zjeść.
Fajny wulkanik.
Kiedy wejdziemy do restauracji, to na stole już mają butelka wody i butelka wina. To jest już wliczone, wliczone w cenie z tą wycieczką i z jedzeniem. Ale jeżeli ktoś z Państwa czegoś innego by chciał, Coca-Cola, przez jedną bardzo znaną dolinę tu, ta dolina się nazywa Dolina Tysiąc Palm. I te palmy, oni wyciągają sok palmowy od środka palmy. I z tego soku oni robią taki lokalny bimber. Ale tu jest trochę inaczej niż w Polsce, bo tu mężczyźni tak ciężko nie lubią pracować, to kobiety ten bimber muszą robić. I za to, że kobiety to robią, to nie jest takie silne jak wódka, tylko więcej e, słodkie, jak taki słodki likier. To ma tylko około dwadzieścia procent alkoholu, ale to jest dosyć przyjemne. I do tego dają e, słodką śmietanę i nasypują cynamonem. I to jest naprawdę pyszne. I jeżeli coś tam braknie, to oni bardzo e, szybko wynoszą świeże jedzenie. I ten bimber z tego robią. Jeżeli im trochę soku zostaje, to oni to gotują. I to się zniża i robią miód palmowy. Ale to ten miód palmowy i w tych czasach jeszcze nie było. I za dużo kamieni mają w ziemi. To oni pierwszy wykopają te kamienie, później, żeby nie nosić te kamienie za daleko, oni ściany budowali dookoła te pola. I później zasypali te pola pikonem. Ten pikon jest około trzydzieści, dwadzieścia do trzydziestu centymetrów głęboki. Potem muszą chodzić po te pola, ręcznie wykopać doły pikonu, dopóki sięgną do ziemi i tam sadzają czegoś, co chcą uprawiać. Albo pomidory, cebulę, ziemniaki, albo kukurydza. I to wszystko
Fajne.
Pozwolenie, żeby wszędzie domy budować. I za to ziemia na budowie jest bardzo, bardzo droga. I taki, e, taki większy dom, około siedemdziesiąt metrów kwadratowych, to ma dwa małe sypialnie, salę i kuchnię. Kosztuje, o, zależy w którym miejscu, od stu sześćdziesięciu do dwustu tysięcy euro. To domy to są bardzo, bardzo drogie. Taki sam dom na Fuerteventurze by około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu tysięcy euro tylko kosztowało. Ale ludzie wolą tu więcej płacić na domy i tu mieszkać niż na Fuerteventura. Kiedy ten Francuz, Jean de Bettencourt, przyjechał, on chciał tu pieniądze zarobić z tych wysp. Ale tu widać dzisiaj nie ma za dużo tu. I sześćset lat temu nawet mniej to było. Ale on szczęście miał, bo na Lanzarote i Fuerteventurze rosną takie e, dzikie krzaki wszędzie. I oni te krzaki zbierali, palili te krzaki i mydło z tych krzaków produkowali. Ten pył został, został i jak oni to palili. I w środku był soda. I oni, ten krzak taki gorący się zrobi z tego gorącego powietrza, że się zapali.